Zbliżając się do Angkor Thom, pierwsze co zobaczycie, to monumentalna południowa brama, jedno z pięciu wejść do tego dawnego królewskiego miasta. Zanim jednak przejdziemy przez bramę, jest most. Ten kamienny most to nie tylko droga, to opowieść wyrzeźbiona w kamieniu.
No, jestem przy tych słynnych rzeźbach bogów i demonów.
Po obu stronach balustrady pięćdziesięciu czterech bogów i pięćdziesiąt cztery demony ciągną gigantycznego węża Naga. Słynna scena z hinduskiego mitu o ubijaniu oceanu mleka, walka dobra ze złem i poszukiwaniu eliksiru nieśmiertelności.